Masz godzinę ustawioną?
Już włączyłem nagrywanie, bo się nie świeci czerwona lampka.
Włączyłem.
Ale się nie świeci.
Kurwa, nie zobaczę. Ale troll.
Dobrze!
Się kurwa nagrywa tam.
A gdzie czerwona lampka?
Ale nie ma czerwonej lampki.
Chuj tam.
Tylko nie wycinaj, bo dobry będzie z tym twoim wracaniem.
Cześć, witajcie z tej strony Atak Zabójczych Pomidorów.
Klej wary. Klej wary lamusie.
Bądź buc i tyle.
W trochę większym gronie niż znacie nas na co dzień. Z tej strony Dead, Wojtek, Jari, Pupcia, Tytanowy Janusz, Karnus oraz to tamten Krzychu, czyli nieformalny
Ej, bez nazwisk miało być. Anus.
Znany jako brat Jariego.
pomidor. Dokładnie to jest brat tego kloca.
Dokładnie, ale oficjalnie sprzeciwiam się wszelkim objawom nepotyzmu.
Zostaw ten telefon! Chcieliśmy się z wami wszystkimi przywitać, pozdrowić
Walcie się. Aha, pozdrawiam. Dobra, to nie to?
L2P nie? Nie.
To nie ta kwestia, Jarek, pomyliłeś.
Nie, nie. Dobra, okej.
To jeszcze nie teraz.
pozdrowić serdecznie.
Czyli nie pozdrawiam się jak na randomach, nie?
Nie, nie fucking bitches.
Nie, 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 na randomach się inaczej pozdrawia, to jest...
Dobra, okej, okej. No to cześć.
Chcieliśmy pozdrowić wszystkich naszych widzów, naszych klanowiczów, którzy nie mogą być z nami teraz, którzy z nami byli, jak na przykład serdecznie pozdrawiamy naszego kolegę Kempa oraz Mein Kemp,
Mańkę. Hello.
Mein Kampf!
Oraz mistrzu
Mistrz Loda.
Mistrz loda.
loda.
Mistrzu Loda, który nie mógł z nami być, oraz krwawego Pawlusa, który zaciął się w windzie, naszego
Jest taki też. Niezastąpiony.
Niech co krwawy Pawlus?
dowódcę. Nie?
Nie żyje!
Ej, Dead, a to się na to nagrywa? <laughs>
Mam nadzieję.
Bo się nie świeci na czerwono.
Jeśli nagrywa, to...
Bo czerwonej lampki nie ma, wiesz o tym.
No nie ma czerwonej lampki, bo to nie jest komunistyczna kamera.
Chujową kamerę kupiłeś.
No, co zrobić?
Prawicowa
Przepłaciłeś, wiesz?
No, niestety.
kamera.
Ale generalnie chcieliśmy wam wszystkim podziękować za to, że nas oglądacie. Jesteśmy nienormalni, ale mamy nadzieję, że nas będziecie oglądali.
Ale trzeźwi.
Co?
Trzeźwi też nie jesteśmy.
Mów za siebie.
To już bardziej trzeźwi niż normalni.
Mamy nadzieję, że będziecie oglądali nas dalej i życzymy wam wszystkim wszystkiego dobrego i pozdrawiamy was serdecznie. Trzymajcie się!
Yo.
Cześć.
Cześć!
Hej!
Jari śmierdzi.
Klej wary lamusie.
Nie wycinaj.
S2P.
No. Fuck you, noob.